No dzień dobry, siemanko. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Michał Michalski z tej strony, a w dzisiejszym wideo powrócimy sobie do tematu, który już rozgrzebaliśmy lekko wcześniej. Generalnie chodzi mi o DerpDEXa, którego robiliśmy testnet na zkSyncu, a teraz możemy powrócić sobie na mainnet, a tak jak wcześniej Was informowałem, airdrop tutaj już jest potwierdzony, więc w sumie wykonując konkretne akcje na tym deksie kwalifikujemy się na dwa airdropy, ponieważ pierwszym będzie DERP, czyli token giełdowy tego dexa, a drugim będzie mniej potwierdzony zkSync, na którego wszyscy na pewno z nas czekają. Także już nie przeciągając, tradycyjnie zapraszam na intro! Dobrze, więc wbijamy tutaj do nich na Twitter. Tutaj mamy fajny link tree i możemy tutaj znaleźć wszystkie linki, które będą nam potrzebne. Więc na początek najlepiej się będzie wybrać tutaj na Mirror, gdzie możemy znaleźć multum artykułów. O, page not found. <laughs> Tutaj mamy informację właśnie na Medium o fazie pierwszej testnetów, o której Was informowałem oczywiście na swoim kanale tutaj, gdzie mintowaliśmy sobie też takie NFT-ki właśnie za uczestnictwo w tym testnecie. Z tego co wiem, te NFT-ki będą wynagradzane w postaci airdropa. Dodatkowo mamy teraz wejście jeszcze na fazę beta mainnet. Wróćmy sobie tutaj na tego mirrora. Beta mainnet go live. Działa już on od 3 dni, więc mamy tam zablokowane lekko ponad 40 tysięcy dolarów. Możemy sobie sprawdzić tutaj ten artykuł. Jeśli chodzi o beta mainnet kampanię, to tutaj mamy przeznaczone 150 tysięcy tokena DERP w airdropie. Dodatkowo jeśli trzymacie te NFT, które pokazywałem, żeby mintować ostatnio, to również będziecie mieć tutaj dodatkowy airdrop. Więc jeśli chodzi o ten level pierwszy, który jest obliczony w sumie tak plus minus, no trzeba zrobić tutaj jakikolwiek swap, dodatkowo dodać jakąkolwiek płynność i możecie tutaj wylosować IDO, znaczy alokację na IDO w postaci 100 dolarów. Jeśli chodzi o ten token DERP, dodatkowo airdrop 10 dolarów mniej więcej. I trzeba było tutaj zrobić te akcje na Galxe, które Wam pokazywałem wcześniej. Później tutaj mamy level drugi, tutaj już trzeba dodać płynność na minimum 100 dolarów i tak dalej, i tak dalej, ale wiadomo, że no im więcej Im większe będzie zainteresowanie tym DEX-em, tym również pewnie będziemy musieli się podzielić airdropem. Jednak jest on tutaj potwierdzony, więc wydaje mi się, że warto jest się tym zainteresować. Mamy tutaj przeróżne pule USDC, ethereum, USDC do USDT i większość zwrapowanego ethereum do różnych meme coinów, ponieważ w większości są to pule płynności właśnie do takich memicznych coinów. Jest to jeden z najbardziej memicznych dexów na zkSyncu. No tutaj w ogóle odświeżyłem tego Galxa, widzę, że mogę sobie sklejmować ten jeden NFT. Transaction has submitted, elegancko. Pamiętajcie, żeby dołączyć sobie tutaj do nich do Discord, followować ich Twittera na pewno, żeby być na bieżąco. W ogóle to oni na początku mieli być na Solanie. Początkowa wersja w ogóle była budowana na Polkadot, później przenieśli się na Solanę, no ale wiadomo, co tam się stało na Solanie, więc zkSync poszedł tutaj rebranding dość niedawno. Jeśli zeskrolujecie sobie na dół ich Twittera, to można jeszcze tutaj zobaczyć właśnie posty o tym Hydra Swap, także nic tutaj nie ukrywają. Wiem, że może na pierwszy rzut oka DerpDEX taki memiczny, degeński DEX, jednak naprawdę mają oni tutaj w pełni profesjonalny team. Nie ma jakichś konkretnych audytów, więc oczywiście całe ryzyko musimy brać na klatę. Zresztą tak jak zawsze. Tutaj możemy sobie obczaić ich roadmap. Więc będziemy mieć beta mainnet, później będziemy mieć Genesis mining tego tokena, później będziemy mieć launch tokena i na końcu jeszcze loyalty program, więc będzie można naganiać tutaj. Pewnie w pewien sposób, jeszcze szczegóły nie są do końca jasne. Na pewno warto jest sobie wymintować tego tutaj NFT-ka. Z tym, że na ten moment to ta kampania już się zakończyła. Dzisiaj przynajmniej wiem, że już się zakończyła, ale informowałem Was na czas. Ostatnio trochę tej informacji daję, a nieważne zresztą. Więc jeśli chodzi o zkSync Era, 40 tysięcy dolarów TVL to będzie jakieś miejsce, no tutaj 40 mniej więcej. Ale ze względu na to, że nie mamy tutaj żadnych VC, ostatnio mieli partnership with EraLend, a EraLend to jest top 3, jeśli chodzi właśnie o TVL, top 4 dokładnie, sorki. Możemy sobie wejść tutaj na ich dokumentację. Ten roadmap to już Wam mniej więcej pokazywałem. Przez tokenomię to też ostatnio sobie przeszliśmy, no ale możecie zobaczyć, że tutaj największą pulą to jest właśnie LP Incentives i airdrop, więc będzie się opłacało tutaj dodać płynność, która będzie wynagradzana airdropem. Tutaj mamy dokładnie 48%, 96 dni vestingu. Będzie public i private sale, angel investors 9%, team dostaje 8%, advisors również 2%.
Więc tutaj możemy zobaczyć na przykład odblokowania airdrops. Tutaj będzie nas to interesować. Więc 10% będzie w derpie, czyli w tym tokenie, który jest od razu odblokowany, a 90% w XDerpie, który będzie zablokowany na 96 dni i tutaj będzie vesting. Dla użytkowników ekosystemu zkSync 4%, partnerzy, Early Supporters i Testnet Mainnet tutaj 19,5%, Genesis Campaign, tutaj jest właśnie ten Mainnet Liquidity Farming, Meme Tokens and Traders na 11 różnych par. Dodatkowo tutaj mamy Early Supporters, jak na przykład Alpha Discord Users. Jeśli używaliście testnetu, tak samo Beta Mainnet Campaign i kolejne fazy tego programu Loyalty. Więc w sumie airdrop mamy tutaj potwierdzony. Działając na tej platformie, tak jak mówiłem, powinniśmy się kwalifikować na dwie sztuki airdropa. Ok, jak sobie tutaj wejdziemy na ten Linktree, to tutaj powinien być na pewno derpdex.com. Proszę bardzo, wbijamy tutaj i Launch App. Łączymy się tutaj naszym portfelem po sieci zkSync. Ja od razu jestem połączony. No i mamy tutaj tradycyjne swapy, tak jak wszędzie. Możemy sobie przejrzeć tokeny, które są tutaj dostępne. Tutaj mamy później pulę płynności, więc mamy te standardowe stablecoiny do zwrapowanego Ethereum, tak samo jak i również pozostałe stablecoiny i te coiny memiczne, czyli Pepe, Floki, Shiba i jeszcze coś tutaj było? Nie, to wszystko. Dodatkowo mamy tutaj bridge, gdzie możemy sobie przebrydżować na przykład tokeny z mainnetu Ethereum na zkSync mainnet. W tym momencie mam Gwei 15, więc w sumie możemy sobie zrobić jakąś tutaj małą taką mikrotransakcję. Zmieńmy się tylko sieć na mainnet Ethereum. Zobaczymy, ile nas to będzie kosztowało. Tutaj mam tego Wallet Guarda. Nie wiem, czy oglądaliście to wideo o narzędziach. Tutaj wam podwieszę, możecie sobie sprawdzić, dla początkujących całkiem spoko narzędzie. A my możemy sobie tutaj obczaić gaz, mnie wyjdzie 3 dolarki, ja sobie puszczę taką transakcję. Czemu nie? Zawsze taki bridge mnie podbije mi moje kwalifikacje na długo oczekiwany airdrop od zkSynca. Dobra, przeszło, zajmie mu to pewnie jeszcze z 5 minut, więc możemy sobie wejść na te swapy i porobić pierwsze swapy. W ogóle mamy tak, może kupimy sobie trochę Floki. Flokiego sobie zakupimy za jakieś USDC, które tutaj mam, powiedzmy za 30 baksów. Proszę bardzo, swapujemy, confirm swap. Musimy mu tutaj dać pozwolenie, ja mu dam na 120 dolarków, już na trochę później. Dobra, zatwierdzamy to i ten swap nas wyjdzie 1,5 dolara. Możemy sobie dodać tego Flokiego jeszcze do naszego portfela, żebyśmy pamiętali, że on tam w ogóle jest. Dobra, spoko. Teraz możemy sobie kupić na przykład Pepe. Też za 30 dolarów go sobie kupimy.
A co tam? Celuję po prostu w ten level drugi, żeby się zakwalifikować na tą drugą opcję, więc chciałbym mieć płynność na minimum 100 dolarów. Podchodzę do tego mega spekulacyjnie, mimo że tutaj airdrop już jest w sumie potwierdzony, więc wiemy, że coś nam tutaj na pewno skapnie. Będę potrzebował jeszcze trochę tego zwrapowanego Ethereum za 50 dolarów powiedzmy, tak jest. Zatwierdzamy to elegancko. Może też sobie to dodam do mojego meta, pewnie też nie mam. Ok, a teraz sobie postawimy jakieś pule płynności tutaj. Tutaj są wszystkie tokeny dostępne. A i w ogóle update, jeśli chodzi o zablokowany TVL, 47 tysięcy dolarów na ten moment. Wolumen 15 tysięcy, no trochę spadł. Dobra, wracamy tutaj na Pools i mamy Floki. Jeśli chodzi o stawianie puli płynności, to mamy tutaj bazę od Uniswapa V3, więc możemy sobie poustawiać, jaką konkretnie chcemy tą pulę postawić. Więc możemy ją również ograniczyć, jeśli chodzi o zasięg cenowy. Chodzi tutaj o impermanent loss, więc o nietrwałą stratę. Nietrwała strata pojawia się wtedy, kiedy różnica wartości tokenów, które włożyliśmy do puli, różni się w momencie, w którym tą pulę wyjmujemy. Wtedy po prostu balans tych tokenów może się różnić z tego względu, że również różni się ich wartość. Tutaj zapraszam na kompendium wiedzy o DeFi, tam to Ci elegancko wytłumaczę. Więc ja walę tutaj akurat full range. Fee zostawiam na 1%. Musimy dać tutaj approve'a na obydwa te tokeny. Daję im maxa, bo będę wrzucał wszystko w tą pulę. Tak jest. Teraz jeszcze to zwrapowane Ethereum. Max, ok, approve. Nie wiem, czy wiecie, ale lepiej jest się obsługiwać właśnie zwrapowanym Ethereum, bo zwrapowany Ethereum to jest token ERC20, a Ethereum nie jest tokenem ERC20, więc używając tej wersji zwrapowanej możemy sobie obciąć koszta. Confirm, zatwierdzamy naszą pulę. Dobra, siedzi. 3 sekundy zajęło, żeby dodać tą pulę. Teraz wbijamy w naszego Pepe również. Też tutaj będę dodawał ją na podobnych zasadach, czyli full range, nie boję się tutaj nietrwałej straty, bo generalnie możecie sobie określić, który z waszych tokenów będzie tym głównym i od jakiej do jakiej ceny będzie działać ta pula. Więc tutaj mamy akurat taki najbardziej aktywny okres. Tutaj mamy zminimalizowany, więc ta nietrwała strata nie powinna się pojawić, ponieważ gdy cena wyjdzie za nasz okres, to pula powinna się wyłączyć. Full, no to mamy full opcję i custom to możemy sobie ustawić każdą cenę tutaj osobno. Dobra, dajemy approve'a na Pepe, dajemy mu na wszystko. Dobra, muszę mu tu dać dodatkowe pozwolenie na zwrapowanego Ethereum, którego mi trochę brakło. Damy mu tu wszystko.
Approve i dodajemy tą naszą pulę. A zatwierdzamy, 2,20 teraz za to płacę. Już pula dodana, super szybko. Możemy teraz sobie wejść tutaj w My Pools, zobaczyć te nasze pule, które już są dodane. Dobrze, ja jeszcze chciałbym może sobie postawić jakąś do USDC, jeśli mi się tam trochę zostało. Taką na 8 dolarów sobie postawimy, powiedzmy. Damy mu tu pozwolenie, ciach, ciach. Zatwierdzamy, potwierdzamy i dodajemy naszą pulę. Tutaj add, potwierdzamy na naszym portfelu 2,23. No i siedzi w 3 sekundy, elegancko. To już mamy tutaj 3 pule. Szkoda, że nie mamy tutaj podanych wartości, ile konkretnie waży ta nasza pula. Wtedy by można było łatwo obliczyć, na który airdrop się kwalifikujemy, znaczy na którą klasę. Jeśli chcielibyście sobie sprawdzić, jak Wam idą działania na zkSync pod airdrop zkSynca, to na pewno już znacie ZK Flow. Sprawdźmy, jak tu wygląda mój portfel. 100 transakcji, wolumen 1000 dolarów, około 79 dolarów wydane na fee. I tutaj możecie sobie sprawdzić, ale tą stronę to już powinniście znać. Za to mam dla Was coś nowego. Nomis, który również tutaj oblicza nam zkSync Era Score. Ja akurat mam 68. Może sobie musimy to odświeżyć tutaj. Tutaj Mikołaj postował, że jest to platforma do liczenia reputacji i statystyk naszego konta. Został ten portal udostępniony przez główny portal zkSynca, więc może być tu coś na rzeczy. Mogą się wspierać tymi ich obliczeniami. I po kliknięciu tej kapczy możemy sobie wymintować naszego NFT-ka z naszym scorem. Około 10 dolarów kosztuje taki mint. Dobra, sprawdźmy to. Zobaczymy, czy mój score się tutaj trochę poprawił, bo sprawdzałem za pierwszym razem przed tymi wszystkimi operacjami. To ciekawe, bo nawet mi tutaj spadł. Jak to jest możliwe? No ciekawe, bo na pewno zmniejszył mi się balans Ethereum, jak i również balans USDC w sumie. No ciekawe, jak oni to obliczają. Moim zdaniem wolumen i ilość transakcji liczy się bardziej niż balans. No ale nic to. To nie jest moja broszka. Skoro mówią, że jestem pod kreską, to widocznie jestem pod kreską. Mintujemy sobie tego NFT-ka. Za fee płacimy dolarka, a za NFT dyszkę. Sukces. Elegancko. Ja mam takiego wymintowanego. Mogę się tutaj jeszcze podzielić z wami linkiem referalnym. Open on Element. Na elemencie w ogóle zostały wysłane randomowo przez ZK Synca jakieś pamiątkowe NFT. Tego już możemy sprzedać. Minus 80% tylko tam. Sprawdźmy, jakie tutaj mamy inne NFT-ki. Ja w sumie nawet nie sprawdzałem, czy dostałem ten od ZK. Tutaj są nasze pule płynności. Tutaj mam jakieś od Tyskiego od Odysei. ZK NFT DAO? Może to to jest? Chyba raczej nie. Pool party, jakieś czarodziejki z księżyca. No nie widzę. Ja chyba nic nie dostałem. Za to mam certyfikat tego łowcy.
Dobra, nic to. Wszystkich innych łowców airdropów zapraszam na DerpDEXa. Tutaj przy okazji robienia swapów na zkSync możecie sobie dodać pulę płynności i dodatkowo zakwalifikować się na kolejny airdrop na tej sieci. Wszystkie linki oczywiście znajdziecie w opisie, więcej info pojawi się wkrótce. Dzięki wielkie za uwagę, proszę zostawić jakąś łapkę w górę. Siemanko, pozdrówki, yo!